No i dobra, mordeczki, witam cię bardzo, ale to bardzo serdecznie na stronie C S G O Skins. Pamiętajcie, mordeczki, że trzeba mieć osiemnaście lat, e, żeby oglądać ten materiał. Jeżeli nie masz osiemnastu lat, to wyjdź z tego odcinka i nigdy tutaj nie wracaj. Mordeczki moje piękne, e, jak sami widzicie, Black Week jest. E, już wam tłumaczę na szybcioszkę, jak to działa. E, wystarczy, że sobie tutaj otworzycie takich e, dziesięć skrzyneczek po e, tutaj określonej kwocie. No i jak coś takiego otworzycie, ja wam pokażę tak na szybciocha. Jak coś takiego, zawsze powiem wam tak, może nie zawsze, ale zazwyczaj dużo takich skinków się tak jakby no powyżej czterech złotych. Powyżej czterech złotych, więc fajnie. E, ale nie, jednak troszeczkę dały, dobra, nieważne. No i teraz jeszcze ostatnią skrzynkę. No i dostajemy zniżkę dwadzieścia pięć procent na Steampunka. No i fajnie, no i tak, później wchodzicie sobie tak, sprawdź teraz, aktywuj i wchodzicie sobie na skrzyneczkę Steampunk, no i ona jest za dziewięć złotych, aktywny kuponik. No i tutaj z takiego czegoś wam wyskakuje na przykład. No bardzo fajna okazja, bardzo fajna okazja, więc jak najbardziej polecam, ale my dzisiaj nie o tym, my dzisiaj w ogóle dawno mi nie było na stronie, więc zobaczę, czy jest jakaś nowa skrzynka. Ta była, ta była, aha, czyli nic się tutaj nie zmieniło. No dobra. No dobra, jak sami widzicie, evencik się zakończył, więc zobaczmy, czy dzisiaj coś tutaj ugramy. Mordeczki w moje piękne, najukochańsze. Ja sobie w ogóle pozwolę. Aha, nie mam mojej ulubionej skrzyneczki, szkoda. Szkoda, bardzo szkoda, lecz mamy Tripsa. No ja bym sobie zrobił, no sam początek, bitewkę. Yy, skrzyneczka Ember Case. Ojejku, co ja zrobiłem? Co ja żem zrobił? Andrzej Wazon, proszę Państwa, Andrzej Wazon. I Andrzej Wazon dropi tutaj A W P Wildfire w stanie Minimal Wear. No i z tej skrzynki nic tak naprawdę fajnego nam tutaj nie dziabło, więc no dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Ja bym sobie może to, to i to otworzył, to otworzył. Może bym sobie to wziął. I może Feniksa. Nie, bo nie, Feniksa nie. Feniksa to może nie, ale może, może, może Military Case. Ale Military Case na Jesterze. Na Jesterze, proszę Państwa. No i zobaczmy, czy tutaj y, polecą nam jakieś fajne bardzo skiny. Najlepiej jakby to było czerwone. Wtedy, no, czy, nie oszukujmy się, no czerwo jest najlepsze. Czerwo jest najlepsze, najpiękniejsze, więc zobaczymy. No dobra, pierwsze otwarcie. No i tutaj mamy Minimal Wear Imperial Dragon. No dobra, lecimy dalej. Drugi raz taki, ale chyba w gorszy... A nie, taki sam stan, okej. Nieważne.
Dobra, tutaj jeszcze emeczka pogromca, bardzo fajnie, w stanie field tested. Mogłoby być lepiej, mogłoby dać e, M W, ale nie będziemy narzekać. Nie będziemy narzekać oczywiście. No i zobaczmy, czy tutaj medium coś nam rzuci. Orionek, Orionek, minimal wear. Fajnie, bardzo ładny w ogóle uspik. Śliczno. Jeszcze tutaj dało emeczkę Hellfire, Willworm, Willworm w StatTraku. Bardzo przyjemnie. No i tutaj jeszcze fajnie dało tego maczka Factory New, więc naprawdę bardzo przyjemnie nam wyszło. Co tutaj w ogóle jest? A wbijmy, wbijmy. Fajne, to jest underdog w ogóle. To jest bu-, dobra. Aha, chyba... A nie, dobra, ty. Entropic Holo. O kurde, no dobra. A nie, dobra, ty. Fana, yy, Navi. Jest lepsze, ale kurde, tutaj dwa digielki poleciały. Nie fajnie. Bardzo niefajnie. I to jest underdog w ogóle, zapomniałem. O Jezu. Panie, idź pan w chuj. Idź pan w chuj, panie. Bardzo źle. Bardzo nieprzyjemnie. Zapomniałem, że to jest underdog. Najgorzej. Ile ten scout? Kurwa, to tyle? To jest. No nie! Ja pierdolę, ty hit. Po prostu kurwa hit. <laughs> Że ja koronę trafiłem, ty. Jeszcze rękawica, idź pan w chuj. Ale tu, kurde. No to mogło się lepiej skończyć, tak szczerze. Lepiej, lepiej, lepiej. No, no niestety. Niestety, ale tak się niestety dzieje. Eee, co? Mm, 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 mm. Ja bym sobie chciał taką zrobić. Gielek. Gielek. Jaki to stan? Chyba skirt jakiś. Hmm. Też nie jest źle, ale daj, ja bym chciał coś, kurde, nie wiem. Takie kołaszka w stanie Factory New. O Jezu, marzenie. Marzenie, marzenie, jeszcze raz marzenie. Ale no, niestety. Dobra, to ja sobie teraz weźmiemy sobie dwie skrzynki. Chyba takim akcentem zakończymy ten odcinek. Dwie skrzyneczki naraz i daje nam pogromca. No, jak za dwie skrzyneczki, no to słabo, ale chociaż minimal wear, więc też nie jest jakiś, nie ma jakiś, znaczy jest tragedia i tak. No dobra, mordeczki, co? Jeżeli wam odcinek się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i pamiętajcie, żeby yy, napisać jakiś miły komentarzyk. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, yo!